Witam kolegów hodowców i koleżanki hodowczynie. Tutaj jest karcerek dla tych samiczek, które po prostu są partnerkami wdowców. Nie próbuję ich nawet oblatywać. No tutaj, tutaj będzie przedział dla wdów. Trochę, trochę wczoraj popracowałem. Ryż pady. No ogólnie to karmię teraz trzy miarki karmy dieta, jedna miarka rozpłodowej. No i jedna miarka ryżu pady, ale wczoraj mi się dieta skończyła i, że tak powiem, udział ryżu pady jest większy. No, tak to wygląda. No tutaj też jest samiczka, która, że tak powiem, nie będzie oblatywana. Widzę, jajko zniosła dopiero. Zniosła dopiero, bo pierwsze jajka potłukły, nie wiem. Nie wiem, czy jakiś samczyk tu wojował, czy co. Wczoraj sprzątanie było.
Na razie spokój, jastrzębia jeszcze nie było. Dobra. Nie zajmujemy czasu. Pozdrawiam kolegów hodowców. Dobry lot.